Na program zaprasza Powiat Łódzki Wschodni. w w w kropka lodzki wschodni kropka p l.
Powiat Łódzki Wschodni zajął zaszczytne trzecie miejsce pośród trzystu powiatów w całym kraju. Skąd to wyróżnienie? Na to pytanie odpowiedź w programie Na wschód od Łodzi. Zapraszam, zaczynamy.
Ranking finansowy samorządu terytorialnego przygotowany przez niezależne instytucje potwierdził naszą dobrą pozycję, jeśli chodzi o finanse. Zajęliśmy trzecie miejsce w Polsce wśród trzystu czternastu powiatów ziemskich. To ogromne wyróżnienie, ale też zobowiązanie do jeszcze dalszej, lepszej pracy. To sukces nie tylko pracowników starostwa, ale też wszystkich gmin powiatu. To sukces mieszkańców, którzy codziennie swoją pracą, działalnością gospodarczą, aktywnością sprawiają, że powiat może jeszcze więcej pozwolić sobie, by inwestować i się rozwijać.
Jak się ląduje na takim zaszczytnym miejscu?
No, niezależni eksperci nas na to stanowisko wyprowadzili, natomiast bardzo miło się takie wiadomości czyta. Nie wiem, czy da się być jeszcze wyżej niż na trzecim miejscu w Polsce, a pierwszym w województwie, ale na pewno będziemy się starać, ale przede wszystkim codziennie udowadniać, że na to miejsce zasługujemy kolejnymi inwestycjami, kolejnymi pozyskiwanymi środkami i kolejnymi efektami naszej pracy.
W powiecie coraz więcej mieszkańców, a to też nowe potrzeby nam generuje. W jaki sposób wychodzicie naprzeciw?
Wychodzimy naprzeciw, inwestując na różnych płaszczyznach naszego codziennego życia, ponieważ powiat łódzki wschodni to bardzo atrakcyjne, spokojne i perspektywiczne miejsce do życia, do podejmowania pracy, do prowadzenia działalności gospodarczej, jak również do rozwoju przedsiębiorczości. Samorząd powiatowy, jak i samorządy poszczególnych naszych sześciu gmin wydają bardzo duże środki na infrastrukturę drogową, mostową, towarzyszącą, czyli ścieżki, chodniki. Są inwestycje w edukację, powstają nowe szkoły, rozbudowane są szkoły. My inwestujemy w kształcenie zawodowe, w edukację specjalną, inwestujemy w infrastrukturę sportową. Po raz pierwszy inwestujemy w tym roku w transport publiczny. Chcemy zapewnić dostępność komunikacyjną wszystkich naszych mieszkańców.
Sam powiat zdziałałby pewnie niewiele, ale jest silny swoimi sześcioma gminami. Za chwilę o inwestycjach dla najmłodszych właśnie na ich terenie.
Powstają nowe miejsca pracy i osoby młode nie miały do tej pory zapewnionego zaopiekowania dla swoich dzieci. Powstał taki pomysł. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku udało się pozyskać dofinansowanie w kwocie około dwunastu milionów, natomiast sam, samo wykonanie tej inwestycji to niepełne dziesięć milionów złotych. Obiekt jest bardzo nowoczesny, dostosowany dla dzieci niepełnosprawnych. sześćdziesiąt cztery miejsca dla małych dzieciaczków są zapewnione w czterech grupach, po szesnaście dzieci, od pomieszczeń dydaktycznych, sanitarnych, higienicznych, no wszystkie tak naprawdę potrzebne do wykonania tutaj czynności dla takich malutkich dzieci można zapewnić w tym obiekcie.
W takich warunkach chyba każdy chciałby pracować. Warunki są fantastyczne, jest wszystko tutaj nowoczesne, wszystko jest nowe. Na chwilę obecną e, mamy czterdzieści pięć dzieci zapisanych do naszego żłobka, e, uczęszcza trzydzieści pięć, ponieważ e, pozostałe dzieci jeszcze nie osiągnęły tego roku, ale już do nas za sekundkę e, dołączają. Mamy salę sensoryczną, e, którą bardzo cenimy sobie. Salę sensoryczną mamy bardzo dobrze wyposażoną. Możemy również wprowadzić tam usprawnienia dzieci. E, Dzieci bardzo chętnie przebywają na tej sali, e, jest świetnie wyposażona. Fantastycznie się tutaj pracuje, mamy bardzo wykwalifikowaną kadrę, która zajmuje się naszymi dzieciaczkami.
Mamy trzy pomieszczenia w żłobku. Dwa pomieszczenia są przeznaczone na bawialnię, jedno pomieszczenie przeznaczone jest na sypialnię. Dzieci w tej chwili jest zapisanych dwadzieścia cztery. No niemniej jednak od listopada będzie kolejna grupa do przyjęcia i potem w grudniu i sukcesywnie po nowym roku również, do momentu jak osiągniemy pułap czterdziestu miejsc. Tu już od samego początku stoję na straży bezpieczeństwa dzieci. Chcę, żeby przestrzeń tutaj wokół dziecka była tylko dla dziecka. Jesper Juul powiedział, że przestrzeń dla dzieci jest zawsze wypełniona dorosłymi, więc ja na pewno zadbam o to, żeby dzieci miały tutaj swoje miejsce, żeby mogły się rozwijać w swoim tempie, w swoim czasie, żeby robiły po prostu to, na co będą miały ochotę. Oczywiście nie oznacza to, że nie będzie tutaj zasad. Zasady są dla wszystkich, i małych, i dużych. Z każdej grupy jest wyjście do ogrodu. Mamy pięknie przygotowany plac zabaw, zgodny z nowymi standardami, które będą obowiązywać od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. No i mam nadzieję, że na pewno spodoba się ta przestrzeń maluchom.
W drugiej części programu opowiemy o tym, jak ćwiczyli strażacy. Powiemy też o defibrylatorach dla policji.
dwudziestego szóstego września odbyły się ćwiczenia międzypowiatowe mające na celu sprawdzenie gotowości sił i środków ratowniczych podczas pożaru lasu. O tyle było ciekawie, że ćwiczenia odbyły się na styku dwóch powiatów, w miejscowości Lisowice, powiat łódzki wschodni, oraz miejscowości Rochna, powiat brzeziński. W związku z czym można było przećwiczyć współdziałanie służb podczas różnych rodzajów zdarzeń. Głównym zadaniem było przepompowywanie wody na dalekie odległości. Pompa zasysała wodę ze zbiornika w Lisowicach oraz przepompowywała wodę na odległość około czterystu metrów do utworzonego właśnie punktu poboru wody. Oprócz właśnie scenariusza pożaru mieliśmy również ćwiczenia z udziałem służb ratownictwa drogowego, czyli wypadek samochodowy na terenie kompleksu leśnego oraz grup poszukiwawczych związanych właśnie z oddaleniem się i poszukiwaniem osób zaginionych.
Głównymi zadaniami, które wykonywała moja jednostka O S P Justynów, to było podawanie wody i zasilanie kolejnych linii gaśniczych, tak? I tutaj brał czynny udział nasz zespół dwuosobowy z G C B A, tak, z samochodem ciężkim, oraz grupa dronowa, wyspecjalizowana jednostka, która między innymi zarządzała przestrzenią powietrzną, poszukiwała osoby poszkodowanej, tak, która była nomen omen zawieszona bardzo wysoko na drzewie, oraz współpracowała z innymi służbami, które też były wyposażone w drony. Tak? Mieliśmy okazję tutaj wpiąć kolegów z Lasów Państwowych do naszego systemu, zobaczyli, jak zarządzamy przestrzenią efektywnie. Wyznaczaliśmy również punkty, tak, w których miały miejsce ogniska zarzewia pożaru. Następnie przyleciał do nas samolot gaśniczy typu Dromader i wykonał precyzyjny zrzut, gasząc pożar.
Dzięki wsparciu Starostwu Powiatowemu w Łodzi koluszkowscy policjanci otrzymali kolejny sprzęt medyczny w postaci y, takich profesjonalnych zestawów ratownictwa medycznego R zero oraz defibrylatorów. Są to urządzenia, które w codziennej pracy, służbie funkcjonariuszy pomagają w sytuacjach, kiedy dochodzi do zagrożenia życia i zdrowia ludzkiego. Są to defibrylatory, są to zestawy ratownictwa medycznego, czyli w takich pojemnych torbach, które zawierają wszystkie niezbędne elementy służące do udzielenia pierwszej pomocy. Otrzymaliśmy również sfinansowane przez Starostwo Powiatowe w Łodzi kursy pierwszej pomocy kwalifikowanej, w których uczestniczą koluszkowscy policjanci różnych pionów. Takie kursy przechodzą policjanci ruchu drogowego, prewencji, jak również Wydziału Kryminalnego.
W czerwcu bieżącego roku policjanci ruchu drogowego otrzymali od starostwa powiatowego promilery, które służą do badania stanu trzeźwości kierujących. Są to urządzenia, które w zaledwie kilka sekund są w stanie wskazać stan trzeźwości kierującego. Po raz pierwszy starosta Łódzki Wschodni wraz z komendantem powiatowym Policji Powiatu Łódzkiego Wschodniego podpisali porozumienie dotyczące służb ponadnormatywnych. Są to dodatkowe patrole realizowane w ramach odrębnych pełnionej służby. Są to patrole, które mają na celu przede wszystkim zwiększenie poczucia bezpieczeństwa mieszkańców, widoczności policjantów w miejscach, gdzie dochodzi do przestępstw i aktów wandalizmu, jak również szybszego reagowania funkcjonariuszy w sytuacjach zagrożenia.
I jesteśmy już w Lisowicach, miejscu, do którego zawsze warto przyjechać i do którego my lubimy wracać. Za moment opowiemy o inwestycji, która już tutaj się zaczęła i która znacząco zmieni obraz całej okolicy.
Wchodzimy w kolejny etap prac w Parku Dworskim w Lisowicach. Udało nam się uzyskać dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego w ramach programu Łódzkie dla Klimatu. sto pięćdziesiąt tysięcy dofinansowania plus wkład własny, także ponad dwieście tysięcy mamy na pracę tutaj w Parku Dworskim. Będzie pielęgnacja drzew, zostały wykonane zbiorniki na wody opadowe, zostaną postawione domki dla owadów, a także domki dla jeży. Także dbamy o środowisko, dbamy o klimat i robimy wszystko, żeby tutaj jak najwięcej pracy w Park w Lisowicach wkładać. Czeka nas wiele prac w Lisowicach. Przede wszystkim termomodernizacja pałacu w Lisowicach, w którym obecnie znajduje się Dom Pomocy Społecznej. Jest to perspektywa czasowa dosyć większa, ale na pewno wiele prac zostanie wykonanych w najbliższym czasie. Teraz będziemy już ogłaszać przetargi, także wkrótce prace na pewno się rozpoczną.
Ja najbardziej z tych prac, które dotychczas zostały y, zrobione i w ostatnim tygodniu odebrane, to właśnie wykonanie instalacji, która odbiera wodę z dachu i ta woda jest transportowana do zbiorników, które mają pojemność dziesięć metrów sześciennych każdy. To poza tym, że będą duże oszczędności w zużyciu wody do celów gospodarczych, jest to również ochrona pałacu, bowiem dotychczas mieliśmy problem z ciągłym przedostawaniem się, podsiąkaniem fundamentów i przedostawaniem się wody do y, najniższej kondygnacji.
Myślę, że, że również z powodzeniem kolejne inwestycje będą się rozwijać, jak chociażby budowa nowego domu przy istniejącym tam budynku w drugiej części naszej działki.
Tutaj.
Myślę, że to największe inwestycje na terenie tutaj zajmowanym przez Dom Pomocy Społecznej od pięćdziesięciu lat przynajmniej.
Na program zaprosił Powiat Łódzki Wschodni. w w w kropka locki wschodni kropka p l.